Pytania i wnioski zgłoszone na sesji Rady Powiatu Kolneńskiego w dniu 22 listopada 2013 rok przez pana Krzysztofa Pisiaka dotyczącego oznakowania skrzyżowania drogi powiatowej z drogą krajową informuje, iż oznakowanie dróg w obrębie skrzyżowań należy do zarządcy dróg nadrzędnych i w tym przypadku to jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Przeprowadzone osobiście kontroli z przedstawicielem rejonu z Łomży stwierdziliśmy, że stoi na tej drodze, na skrzyżowaniu stoi znak B20, czyli stop. Dodatkowo jest też oznakowanie poziome na tej drodze, czyli zjazd zaznaczony z drogi krajowej. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, bo rozmawialiśmy z przedstawicielem właśnie tej dyrekcji, czy nie dałoby się ewentualnie ustawić dodatkowego znaku na drodze powiatowej. Nie ma takiego obowiązku, nie ma takiego przepisu, żeby ponowić znak dodatkowy. Bo w obszarze zabudowanym stawia się jeden znak, czyli stop bądź ustąp pierwszeństwa przejazdu i praktycznie koniec. Powiela się znaki, ja tu po prostu mam zdjęcia, mogę Państwu pokazać. O te pierwsze zdjęcie. Znaczy pierwsze, ten trzecie prosimy. To jest skrzyżowanie właśnie tej drogi. Stoi znak stop, to jest linie ciągłe, widoczny jest.
Widoczny.
Bo tu było też takie pytanie było odnośnie, że jest niewidoczne skrzyżowanie. Następne może zdjęcie byśmy prosili. To jest strona prawa wjazdu z tej drogi i jeszcze następne prosimy. To jest strona lewa. I jeszcze następne prosimy zdjęcie. O, to jest przykład oznakowania, powielania znaku, na przykład znaku stop. Znak ustąp pierwszeństwa z tabliczką 150 metrów, 200 metrów stawia się w obszarze zabudowanym po to, żeby poza obszarem zabudowanym maksymalna prędkość wynosi 90 km na godzinę. Po to jest ten znak i tabliczka, żeby mieć możliwość zwolnić i mieć prawo zatrzymać się przed znakiem stop. Według przedstawiciela Generalnej Dyrekcji oznakowanie tego skrzyżowania jest w wystarczającym stopniu wystarczające. Tak.
Znaczy, ja wejdę słowo. Może nie ma obowiązku, ale chodzi o to, że jest ciąg zabudowań. Ciąg zabudowań i ktoś powinien nie zauważyć tego znaku stop i sobie pojedzie dalej, prawda? No nie.
Czy wiemy tego?
Ja rozumiem, ale nie ma obowiązku, ale czy...
Nie ma obowiązku, ale czy nie będzie to przeszkadzało, jeżeli taki znak się postawi? To jest dla ludzi, to jest dla mieszkańców zewnętrznych.
Co ma rzecz, żeby postawić?
Wiadomo, że miejscowi rozumieją. Były przypadki, mówię, jeszcze raz powtarzam, były przypadki, które z osobistych wypowiedzi przytaczam, bardzo często kierowcy nie zamieszkujący na terenie Małego Płocka przyjeżdżali to skrzyżowanie tak jak nigdy nic.
W Kolnie najwięcej wypadków robią warszawiacy. Bo jedzie ja to i najwięcej to w Kolnie też wypadki robią, nie warszawiacy, tylko warszawiacy.
Znaczy, niewielki koszt byłby, ja to widzę na zielonej tablicy znak
Ja może...
Proszę, proszę bardzo pana starostę.
znakowy.
Panie radny, ja może tylko w uzupełnieniu. My nie możemy dobrowolnie interpretować przepisów.
Dla mnie.
Nie możemy. Ja też tak myślałem, że tak zresztą panu powiedziałem, że a co to dla nas kosztuje tam, gdzie jest tam 200 zł, 300 postawi znak. Z dwóch powodów. Po pierwsze, w obszarze zabudowanym nie ma. Prawo zakazuje, nie ma. Czyli kierowca, który skończył prawo jazdy, musi wiedzieć, że w obszarze zabudowanym ma jeden znak. Koniec, kropka. Dwa w zasadzie tam jest, bo jest znak pionowy i poziomy, linia ciągła do zatrzymania. Natomiast stawianie konkretnego innego znaku, to każdy się domyśla, gdzie czekać.
A w Kisielnicy, przepraszam za jedno słowo, w Kisielnicy jak się dojeżdżamy z naszej krajówki, jest znak powtórzenia, prawda? I tam obszar zabudowany jest.
I drugą rzecz, taką rzecz powiem, że jeśli jest nadrzędność oznakowania skrzyżowania przez zarządcę drogi wyższego rzędu, to ten niższego rzędu nie może mu mieszać.
Rozwiązać znaki
Bo to dotyczy wypadku, proszę Państwa. Ktoś powie w sądzie, że starosta nie ustawił się znaku przed takim czymś. W drugim miejscu, nie przykładowo, w Małopolsku ustawił, a drugie miejscu nie ustawił. Nie możemy jakby wykonywać czynności do siebie nieprzypisanych. Nie możemy. I gdybyśmy tak chcieli, nie, bo wie pan, dochodzi do sprawy sądowej i zaczynam się tłumaczyć w sądzie, że na tej drodze pan postawił, a obok na drugiej drodze nie postawił, załóżmy powtórzenie znaku, czyli przyjmie się tu przepisów. Ja nie pozwolę, żeby mi tak stawiano, bo mówię, później sami sobie reputację.
Ale tam znak nie wolno jednego przejdzie przy drogę nie ma.
Proszę Państwa, dlaczego jest w obszarze niezabudowanym powtórzenie znaku? Dlatego, że jest dopuszczenie innej szybkości. Na zwykłych drogach do 90 na godzinę, czy ostrzy lub zmniejszy. Natomiast w obszarze zabudowanym on ma jechać 50 na godzinę. Jeśli on jadą 50 na godzinę, nie zauważy znaku czerwonego, no to wiecie Państwo, nie będzie kierowcą.
Nie, jeszcze raz powtórzę, w Kisielnicy będziecie Państwo jechać Dojeżdżamy do drogi Stawickiej Łomża, jest powtórzenie znaku i to jest obszar zabudowany.
Ale szanowni Państwo, jeżeli stoi znak stop, Szanowni Państwo, jeżeli stoi znak stop, to czy znaki stoją takie czy inne, mam bezwzględny zakaz zatrzymania się, choćby nie wiem co.
Ludzie tam pływają.
To jest tak przewiduje prawo ruchu drogowego. A druga rzecz, postawienie dodatkowego znaku wiąże się z tym, że trzeba opracować nową organizację ruchu. To trzeba zatwierdzić, bo nie możemy, tak jak pan starosta stwierdził, nie możemy sami dzisiaj postawić jakiegokolwiek znaku, nie możemy. Znam przypadek taki, że zarządca drogi na wniosek wymalował przejście dla pieszych. Wypadek się stał, sprawa w sądzie i było jak było.
To tylko była moja sugestia mieszkańca mieszkającego na tej ulicy i
Króciutko na zakończenie. Przecież w telewizji też się o tym mówi, że powtarzanie tych ciągłych znaków to się robi to wszystko mętny. Ja powiem inaczej. Ja raz mandat zapłaciłem za to, co pan mówi i teraz czy jest to, czy nie ma, to staje. No mnie policjant powiedział, a widział pan znak stop, no ale nikt nie jechał.
moje
A jeszcze na jezdni widział pan? No już ja nie chciałem nic mówić i koniec dyskusji, no.
Tak jest. Tak jak przed przejazdami.
I teraz staje, wiadomo, że drogi krajowe to wszędzie są znaki stopu i się staje.
Proszę o spokój. Dajmy pana dyrektora.